Cześć! Opowiem Wam dzisiaj o trzech roślinach, które wielu z Was trzyma w swoich domach, a które pewnie większość z Was nie wie, są silnie trujące. Kontakt z nimi może być zagrożeniem dla naszego zdrowia, a czasami nawet życia, życia dzieci i naszych pupili. To jak? Zaciekawiłam Was? Zaczynamy! Pierwsza roślina, o której Wam opowiem, to Dieffenbachia, która plasuje się chyba w czołówce domowych trucicieli. Doskonale sprawdza się jako roślina doniczkowa, ponieważ ma niewielkie wymagania, a ponadto powszechnie uważa się, że oczyszcza powietrze z zanieczyszczeń i toksyn. Kontakt z sokiem Dieffenbachii działa drażniąco na skórę, powoduje nieprzyjemne swędzenie, pieczenie oraz powstawanie zmian na skórze. Dieffenbachia nie jest polecana osobom, które mają dzieci lub mieszkają ze zwierzętami. Nadgryzienie części rośliny może doprowadzić do paraliżu strun głosowych i zaburzenia pracy serca. Efektem spożycia mogą być również biegunki oraz mdłości. Pamiętajcie, że podczas obchodzenia się z Dieffenbachią należy mieć zawsze założone rękawiczki ochronne, a po skończonej pracy dokładnie umyć ręce. I przechodzimy do kolejnej rośliny, a w zasadzie grupy roślin, ponieważ obejmuje ona prawie dziewięćset gatunków, czyli figowców, zwanych fikusami. W warunkach naturalnych drzewo to dorasta do wysokości około trzydziestu metrów, natomiast w warunkach domowych do jednego do dwóch metrów, tak jak na przykład widoczne w zdjęciu fikus Benjamina. Fikusy to rośliny niezwykle niebezpieczne dla alergików, ponieważ w gęstym mlecznym soku, który wydziela się po przełamaniu pędu lub liścia tej rośliny, znajdują się alergeny, które uczulają ponad pięćdziesiąt procent osób z alergiami wziewnymi. Co ciekawe, im mniejszy gatunek fikusa, tym silniejsze alergeny, które wytwarza sok. Cząsteczki tej białawej substancji osadzają się na powierzchniach liści i wędrują wraz z kurzem po całym pomieszczeniu, w którym stoi ta roślina. I to oznacza, że nie musicie mieć nawet z nią bezpośredniego kontaktu, żeby wywołać reakcję alergiczną. Objawy uczulenia to przede wszystkim alergiczny nieżyt nosa, obrzęk śluzówki, a po bezpośrednim kontakcie również pokrzywka kontaktowa, czyli swędzące i piekące bąble. Co ważne, alergeny soku fikusa nasilają również objawy astmy. I ostatnia roślina, ha, mam nadzieję, że Was zaskoczyłam, to tulipany, czyli przepiękne kwiaty, które uwielbiamy trzymać zarówno w naszych domach, jak i sadzić w przydomowych ogrodach. W przypadku tulipanów jedynie płatki są jadalne. Łodygi, liście oraz przede wszystkim cebulki są silnie trujące, ponieważ nagromadzone są w nich toksyczne substancje, alkaloidy i związki glikozydowe. Zjedzenie cebulek tulipanów może wywołać zawroty głowy, nudności, wymioty, bóle brzucha, problemy z oddychaniem, czasami drgawki, a w ekstremalnych przypadkach nawet śmierć. W czasie drugiej wojny światowej z powodu ogromnego głodu ludzie podejmowali próby jedzenia cebulek tulipanów, co jak domyślacie się nie kończyło się dla nich dobrze. Roślina ma również działanie alergiczne, dlatego u osób, które pracują przy uprawie tulipanów, można zaobserwować alergie skórne, zapalenie spojówek czy mrowienie w końcach palców. Dajcie proszę znać, czy Wam się podobało i czy chcielibyście zobaczyć drugą część. Cześć!